Słuchajcie, futbol, jak i życie wymykają się czasami spod jakby racjonalności, spod tego, jak możemy zapanować nad daną sytuacją, jak możemy jakby wymyślić świat. Ten świat czasami nas zaskakuje i taka jest decyzja Macieja Skorży, trenera Lecha Poznań, który dzisiaj zakomunikował władzom Kolejorza, że nie jest w stanie dalej prowadzić drużyny mistrza Polski. Nie dziwię się absolutnie trenerowi, bo to są sprawy osobiste, sprawy osobiste, rodzinne, bardzo trudno wkraczać dziennikarzom i jeśli trener podjął taką decyzję, to należy to uszanować, należy podejść do tego z respektem i liczyć na to, że Maciej Skorża po prostu będzie mógł jak najszybciej, a, a powiedzmy jak najlepiej wyjaśnić te sprawy osobiste. Lech Poznań. Widzi, widzieliście pewnie, czy możecie przeczytać na stronie klubowej, w mediach społecznościowych komunikat klubu z cytatami właściciela, prezesa klubu Piotra Rutkowskiego. Maciej Skorża przedstawia, przedstawia powody odejścia, oczywiście nie ujawnia tych powodów osobistych, natomiast no, przedstawia, że, że to spowodowało, że tu i teraz musi zakończyć pracę w Lechu Poznań. Lech Poznań poinformowany został po raz pierwszy zaraz po skończonym sezonie. Dwa dni po Mistrzostwie Polski Maciej Skorża informował o tym klub, natomiast strony obie uznały, że, że urlop, że te dwa tygodnie czasu pozwolą jakby być może spojrzeć inaczej na tą sytuację, pozwolą być może przemyśleć trenerowi i pozwolą mu jakby pracować w, w kolejnym sezonie, w sezonie dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego. W sezonie niesamowitym. Wyzwania dla klubu, ale pewnie osobiście dla trenera Skorży. Gdyby mógł pracować, pewnie by się niesamowicie cieszył tym wyzwaniem, bo sam zapracował na to wyzwanie jako trener mistrza Polski.
Odszedł z posady, absolutnie to rozumiemy. Mam nadzieję, że kiedyś wróci. Nawet dzisiaj rozmawiając w, w Lechu Poznań z różnymi ludźmi, usłyszałem takie zdanie, że pewnie wróci trzeci raz do Lecha, bo jakby ta jego przygoda z Lechem to jest coś niesamowitego. To coś, co przemawia na rzecz trenera Skorży w Lechu, na rzecz samego warsztatu Macieja Skorży, bo sięgnął po Mistrzostwo Polski w sezonie dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście, obejmując drużynę zresztą na początku tegoż sezonu. Ten sezon już się rozpoczął, przyszedł pierwszego września dwa tysiące czternastego roku i w maju dwa tysiące piętnastego świętował Mistrzostwo Polski. Za długo później nie popracował, wtedy powody były sportowe zwolnienia. dwunastego października odszedł z funkcji trenera w dwa tysiące piętnastym roku i tak sobie popatrzyłem, zobaczcie, ilu trenerów Lech miał w tym czasie od Skorży do Skorży, bo to był Jan Urban, to był Nenad Bjelica, to był krótki epizod Rafała Ulatowskiego, tam chyba Jarosław Araszkiewicz towarzyszył mu w tym, w tej krótkiej przygodzie. Później był Iwan Dżurdżewicz, później Dariusz Żuraw, ale na chwilę, ponieważ wkroczył, ale też nie na długo, Adam Nawałka, później ta dłuższa przygoda Dariusza Żurawia, następnie króciutko Janusz Góra i Maciej Skorża od kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dzisiaj, do szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Maciej Skorża odchodzi. Absolutnie mam nadzieję, że wróci do zawodu, bo rzeczywiście Piotr Rutkowski w piątek na kanale Prawda Futbolu powiedział bardzo wyraźnie, że trzeba oddać, o trenerze świadczą te tytuły. Dwa tytuły mistrza Polski z Wisłą Kraków i dwa tytuły z Lechem Poznań, gdzie sam trener Skorża na gali Ekstraklasy bardzo wyraźnie powiedział, najtrudniejszy tytuł w jego życiu, to wyzwanie, być może związane też z tą sprawą osobistą było tak trudne, a być może też z faktem, to usłyszałem od piłkarzy Lecha na, na tej gali, że zarządzanie taką piłkarską szatnią w rzeczywistości Lecha jest bardzo trudne, ponieważ jest to szatnia, szatnia bardzo międzynarodowa. To jest szatnia, w której językiem wiodącym, i to jest pewien paradoks, był język angielski, angielski. Swobodnie posługiwał się tym językiem trener Maciej Skorża, natomiast sama swoboda posługiwania się językiem to jest za mało, to jest pytanie o dotarcie do piłkarzy. I też nie ma co ukrywać, część piłkarzy związała się z trenerem, była jakby pełna radości, że z, ze Skorżą przystąpi do tej przygody pucharowej z Kolejorzem, że ta przygoda pucharowa to będzie wyzwanie wspólne drużyny i Skorży, Skorży, który wpłynął na drużynę. I w tej sytuacji też być może kilku piłkarzy zacznie się zastanawiać jeszcze bardziej intensywnie nad te, tymi propozycjami, które padają pod ich adresem, a tych propozycji to Piotr Rutkowski na Prawdzie Futbolu w piątek przyznał, jest dużo. Praktycznie każdy piłkarz podstawowej jedenastki Lecha Poznań otrzymał propozycję przejścia. Te propozycje przejścia, one mogą nie być atrakcyjne dla klubu, dla Lecha, w sensie pieniędzy, które można zarobić, natomiast one mogą być niesamowicie atrakcyjne dla piłkarza, który może te pieniądze zarobić jakby na własną rzecz. Stąd być może kwestia presji na kierownictwo Lecha będzie bardzo duża, a słyszeliśmy zdanie Piotra Rutkowskiego, że chce utrzymać przede wszystkim tą jedenastkę, która zapewniła Mistrzostwo Polski, bo ta jedenastka jakby gwarantuje ciągłość pracy. Skorża zarządzał tą kadrą. My pamiętamy ten poprzedni sezon, sezon, w którym no rzeczywiście Dariusz Żuraw po wicemistrzostwie poszedł tą europejską drogą i to był wyczyn, natomiast zapłacił za to Dariusz Żuraw, Lech, można powiedzieć, sam zespół, łączeniem Europy, rozgrywek europejskich, Ligi Europy z Ligą Polską. Lech zajął jedenaste miejsce w tabeli. Końcówka sezonu to już był Maciej Skorża, który można powiedzieć uczył się tego Lecha. Zarazem absolutnie świadoma polityka klubu, aby pewne rzeczy robić z może nie z rozmachem, ale przemyślane, przemyślane, strategiczne, przygotowane. Nieprzypadkowo przyszli wcześniej tacy piłkarze jak Salamon, Milić, Karlström. To byli piłkarze, którzy mieli być szykowani do tego, żeby być gotowymi do walki o Mistrzostwo Polski. Natomiast trzeba też oddać Skorży, tak jak wiosną kilka razy wątpiłem w trenera Skorżę, choćby po meczu z Rakowem przy Bułgarskiej, czy po meczu z Rakowem w finale Pucharu, tak mówiłem po meczu w Gliwicach, że ta drużyna nie padła mentalnie. To też bardzo dobrze świadczy o pracy Skorży. Po drugiego maja, po finale Pucharu Polski, drużyna mogła rozsypać się mentalnie, tymczasem widać, że Skorża trzymał w garści tą drużynę, potrafił wpłynąć na mental, potrafił dotrzeć do czołowych piłkarzy na czele z Ishakiem czy Amaralem, na którego ewidentnie postawił I też muszę powiedzieć, że Amaral to była rewelacja tej ligi, jeden z dwóch, trzech najlepszych piłkarzy, no może trzech, bo Iviego Lopeza w tym momencie musimy też wymienić. To, że Ishak strzelił swoje bramki, to jedno, ale to ile bramek, ile asyst, jaki wpływ na grę Lecha, jak ważne bramki strzelał Amaral, to już jest wielka zasługa Macieja Skorży. Absolutnie nieprawdopodobna metamorfoza. Teraz dużo prawdy tutaj, to co piszesz, metamorfoza Skorży nieprawdopodobna. Siedem lat temu piłkarze cieszyli się, że odszedł, bo w relacji międzyludzkich właśnie nie potrafili sobie ułożyć, a teraz jakby zupełnie inny trener i zupełnie inne podejście do piłkarzy. I stąd, stąd teraz to jest wyzwanie dla Lecha Poznań, którym musi zarządzić przede wszystkim Tomasz Rząsa. On też przez ostatnie dwa tygodnie gdzieś mógł się zastanawiać nad tym, kto ewentualnie, natomiast nastawienie ze strony klubu było takie, że jednak trener Skorża przemyśli całą sytuację i powie w, teraz, tu i teraz w poniedziałek, że zostaje na stanowisku, że będzie prowadził dalej Lecha. Świat teraz, jeśli chodzi o Lecha, niesamowicie przyspieszy, bo po pierwsze będzie konieczność poszukania trenera. Trzeba by zarządzić najlepiej tę sytuacją w tydzień, bo już dwunastego wznawiane są przygotowania do następnego sezonu. Dlaczego jest taka gonitwa? Ponieważ Lech gra już pierwszą rundę kwalifikacji Ligi Mistrzów na początku lipca. Słuchajcie, ten termin jest absolutnie niesamowity, bo to jest piąty, szósty lipca, dwunasty, trzynasty lipca to jest mecz rewanżowy pierwszej rundy kwalifikacji Ligi Mistrzów. I to, to, to mogą być naprawdę poważni już rywale, do których trzeba być absolutnie przygotowanym. Wiemy, że kilku piłkarzy Lecha wyjechało też na swoje reprezentacje, jak Karlström czy Kwerkweskiri, a więc też kwestia rzeczywiście powrotu tych piłkarzy, w przygotowania. Po pierwsze, oni muszą pójść na urlop, muszą zresetować umysły, muszą chwilę odpocząć fizycznie i psychicznie, stąd rzeczywiście będzie gonitwa, jeśli chodzi o te terminy początku lipca. Niestety te terminy początku lipca, one są niepoważne, no ale niepoważna jest sytuacja naszego, naszego piłkarstwa na arenie międzynarodowej, jeśli chodzi o Europę, stąd Mając tak niepoważną sytuację, jeśli chodzi o ranking U E F owski, my jesteśmy skazani na pierwszą rundę. Tym bardziej konieczność zatrudnienia trenera. Lech będzie sondował pewnie polski rynek. Słyszę, że tutaj może być ogromny problem z zatrudnieniem szkoleniowca, natomiast, natomiast prawdopodobnie Lech tego szkoleniowca poszuka za granicą. Są, piszecie, że sondowanie rynku się odbyło. Oczywiście, że sondowanie rynku, ale po pierwsze to było sondowanie dyskretne, po drugie niczego nie przesądzające. Tomasz Rząsa nie mógł sondować wprost, mówiąc Skorża odejdzie, prawda? Bo też liczył bardzo, że po pierwsze Maciej Skorża zostanie. Też taka była intencja klubu, żeby rzeczywiście ten okres urlopowy Maciej Skorża mógł wykorzystać na przemyślenie tej sytuacji, czy na pewno nie jest, nie jest w stanie kontynuować pracy. Skoro nie jest w stanie kontynuować pracy, to dopiero od jutra tak naprawdę Tomasz Rząsa może rozmawiać normalnie, komunikując, że trener pożegnał się z posadą. To jest tak, że musi bardzo intensywnie prowadzić rozmowy. Piszecie, że Rafał Janas. Słuchajcie, historia rodziny Janasów to jest historia wkroczenia Pawła Janasa za Janusza Wójcika, który skusił się propozycją z krajów arabskich i rzeczywiście ta historia wkroczenia Pawła Janasa była niesamowita, bo też przyniosła Legii Warszawa Mistrzostwo Polski, a z czasem przyniosła awans do Ligi Mistrzów, więc rzeczywiście Paweł Janas to trener pełną gębą. Czy Rafał Janas jest gotowy do samodzielnego wyzwania, to jest znak zapytania. Nie chcę tego przesądzać. Mam ogromną sympatię do Rafała Janasa, ale nie każdy czuje się pierwszym trenerem, nie każdy jest w stanie pełnić rolę pierwszego trenera. Jego tata, Paweł Janas, był w stanie, prawda, był asystentem wcześniej Janusza Wójcika, czy w Olimpijskiej, czy później w Legii, natomiast absolutnie był osobowością. Osobowość na tym stanowisku jest niesamowicie ważna. Ja czasami w osobowość Macieja Skorży też wątpiłem, bo wydawało mi się, że to jest urodzony asystent, prawda? Natomiast on swoją pracą, czy w Wiśle, czy później w, wcześniej w Grodzisku, czy w innych miejscach pracy, czy w szczególności teraz w Lechu, udowodnił pełną gębą e, charakter, e, pozwalał mu pracować w roli pierwszego trenera. Może, może, natomiast słuchajcie, to nie jest tak, Ze względów rodzinnych choćby niedawno opuścił Wisłę Płock Leszek Ojrzyński. Dzisiaj już wrócił do zawodu i wrócił w wielkim stylu, świętował teraz z Koroną Kielce awans do Ekstraklasy. Legia Warszawa, zdobywając tytuł Mistrza Polski na stulecie w dwa tysiące szesnastym roku, no pożegnała się ze Stanisławem Czerczesowem. Oczywiście trochę inne okoliczności, bo trzeba przyznać, że wtedy nie dogadali się, zderzyli się głowami Bogusław Leśnodorski i Stanisław Czerczesow na temat polityki transferowej. Wymieniacie nazwiska, czy Probierza, czy Piotra Nowaka. Słuchajcie, każde nazwisko ciekawe można wymienić. Piotra Nowaka nie bałbym się, szczególnie ze względu na ofensywny styl gry. Michała Probierza już bardziej bym się bał, bo w ogóle jakiś Polacy zniknęli ze składu, a już z Macieja Skorży nie było łatwo z tymi Polakami. Kamyk wypełniał tę przestrzeń, ale Lech na pewno będzie miał ciekawych młodzieżowców. Filip Szymczak choćby wraca, Kozubal, będzie paru innych piłkarzy, jest Filip Marchwiński, więc to nie jest tak. Może Jacek Magiera, Banasik, widzę, że jesteście bardzo kreatywni, twórczy tutaj na, na czacie. Każda, każda decyzja personalna bardzo dużo waży w takim klubie jak Lech Poznań. Dość powiedzieć, że było przekonanie do trenera, który był przygotowywany przez Lecha. Zobaczcie Iwana Dżurdżewicza, który przyszedł po Nenadzie Bielicy, nie wymieniam tej, tej krótkiej pracy Ulatowskiego czy Araszkiewicza. I też była świadomość, że trener drugiej drużyny, legenda w jakimś stopniu Lecha, człowiek przygotowany do tej pracy podoła, natomiast nie jest to takie proste. Zobaczcie, przychodzi selekcjoner, też niesamowita osobowość, a jednak człowiek, który jakby spala się w Lechu, pali też otoczenie, jest bardzo specyficzny w, w bezpośredniej relacji Adam Nawałka, stąd no bardzo krótko to trwa przygoda. Od końca listopada, zobaczcie, do końca marca. Jakże krótka przygoda Adama Nawałki w takim klubie, to dużo dłuższa Dariusza Żurawia, ta druga przygoda od marca dwa tysiące dziewiętnastego do kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Potrzeba fachowca i też dobrze by było, żeby ten fachowiec miał obycie międzynarodowe. Słuchajcie, ja bym się nie bał młodego polskiego trenera, natomiast zawsze będzie pytanie, jak poradzi sobie z tą międzynarodową szatnią, z którą tak dobrze, trzeba to oddać, poradził sobie Maciej Skorża, pozyskał piłkarzy na swoją stronę i to jest bardzo ważne w takiej szatni, w szatni, w której dominuje język angielski. W ogóle język angielski to był język odpraw codziennej komunikacji, a nie język polski. To pokazuje, jak niesamowita to jest sytuacja. No i Jak poradzi sobie też z tym, z tym czasem, który został do pierwszej rundy, bo już ta pierwsza runda będzie bardzo dużo znaczyć, jeśli chodzi o początek czy cały sezon dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci. Też oddajmy Lechowi, że Lech ma też bardzo silną kadrę. Tak jak trzeba oddać Skorży, że zarządził tą kadrą, to powiedzmy sobie szczerze, miał nieprawdopodobną kadrę. Można się spierać na temat wycen na Transfermarkt piłkarzy, natomiast piłkarze Lecha są wyceniani grubo ponad czterdzieści milionów euro, piłkarze Rakowa chyba dwadzieścia sześć milionów euro, Pogoni dwadzieścia też kilka milionów euro. Powiecie, że tam cenę zawyża oczywiście choćby Kamiński czy Kędziora. Okej, no Kamiński czy Kędziora, natomiast Kamiński no, bardzo dużo znaczył w tym sezonie mistrzowskim jako młodzieżowiec, chyba dziewięć asyst, dziewięć bramek i osiem asyst, a z kolei Kędziora też słyszałem, że miał kapitalny wpływ na szatnię. Bardzo mało grał u Skorży, on akurat do Skorży miał pretensje o swoją sytuację, natomiast też oddajmy, że Tomasz Kędziora to jest taki prawdziwy z krwi i kości lechita piłkarz, który też czuł się odpowiedzialny za klub, nawet nie grając w podstawowym składzie. Jego wycena, oczywiście dopisanie tych kilku milionów euro, powiecie, że dużo znaczy, ale z drugiej strony też można by powiedzieć, choćby Kownacki sprowadzony zimą. Lech nie bał się takiej pomocy dla trenera Skorży jak Kownacki czy Kędziora, to pokazuje, jak aktywny był Lech w sensie tworzenia tej jak najlepszej kadry do, dla trenera, żeby to mistrzostwo na stulecie było. Słuchajcie, nie, niesamowicie, niesamowita sytuacja, absolutny szok, nawet jeśli trener komunikował to dwa dni po zdobyciu mistrzostwa, to jakby ta ostateczna decyzja zapada dzisiaj, stąd niesamowicie duża presja, żeby zarządzić tym wszystkim, zarządzić też w stosunku do piłkarzy, którzy są na pokładzie, którzy mają te propozycje. To, że są propozycje na Ishaka, Amarala, to nie ma tajemnicy, ale przecież nawet Piotr Rutkowski wspomniał o propozycji do, dla Pereiry, który był, jeśli nie najlepszym prawym obrońcą, to czołowym prawym obrońcą w polskiej lidze, piłkarz z Portugalii, który miał kapitalne asysty, też wielki wpływ na grę ofensywną. Myślę, że propozycje ma i miał Milić, czy, czy Salamon, czy Karlström, czy, czy Murawski, czy Amaral, Kamiński jest sprzedany, więc tym samym zobaczcie, Utrzymanie tych piłkarzy jest dużo łatwiejsze z trenerem też, którego, który oni znają i ufają takiemu trenerowi. On ufa im, a piłkarze ufają jemu, bo to, to tak jest, to są też relacje międzyludzkie. Ja staram się czasami na prawdzie futbolu wam powiedzieć, futbol to jest gra rozgrywana piłką, nogami się gra, tak, bramkarze mogą rękami, ale ta gra się rozgrywa bardzo często w sensie mentalności, w sensie ludzkim, w sensie dotarcia do piłkarzy. To trzeba oddać Skorży, że on do tej bardzo silnej kadry dotarł. To, to, to był jego wielki atut i to jest jego wielka zasługa, że to Mistrzostwo Polski na stulecie jest dla Lecha. No teraz, słuchajcie, Lech zarządza już tyloma kryzysami w ostatnim czasie, że musi zarządzić kolejnym Piotr Rutkowski, Karol Klimczak i Tomasz Rząsa, dyrektor sportowy. Jest to kryzys niebywały, rzadko spotykany, natomiast jak widzicie, czasami to się zdarzało, że trenerzy odchodzili po mistrzostwie czy po dublecie, jak Stanisław Czerczesow. Dzisiaj na pewno wybór trenera osobowości. Zobaczcie, odsyłam do tego wywiadu piątkowego z Piotrem Rutkowskim, bo Piotr powiedział bardzo wyraźnie, chciałby, żeby trener pracował przynajmniej dwa lata, a jak to jest trudne od Skorży w dwa tysiące piętnastym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no Skorża szósty trener, ja już nie liczę tych epizodów z Żurawiem czy, czy Ulatowskim, więc to jest niesamowicie trudne w takim klubie, gdzie jest taka presja. Słuchajcie, nikt, czy nikt nie chciałby być, myślę, że to jest, że to kręci ludzi, bycie w futbolu, praca w futbolu, zarządzanie takimi sytuacjami, to jest bardzo trudne. Sam Piotr Rutkowski mówił, że spodziewał się kilku tytułów od dwa tysiące piętnastego, a tymczasem na tytuł mistrza Polski musiał czekać siedem lat. No a i zdobywając ten tytuł ma niesamowitą sytuację z trenerem, który no, prosi go o zakończenie stosunku pracy. To się bardzo, bardzo rzadko zdarza, no ale przyczyny osobiste absolutnie należy zrozumieć. To jest moja prawda futbolu. Teraz będziemy patrzeć, co Lech zrobi, aby rzeczywiście ta posada trenera została jak najszybciej, jak najlepiej zagospodarowana w kontekście walki o europejskie puchary, Champions League gdzieś tam. Stąd, stąd myślę, myślę sobie, może to jest prawda, że Skorża wróci do Lecha po raz, po raz trzeci, bo rzeczywiście gdzieś by dokończył coś, a ludzie by pewnie mieli ogromną, ogromne przekonanie do niego i ogromną też sympatię za to, co rob-, zrobił na stulecie klubu. Roman Kołtoń, Prawda Futbolu. Bardzo dziękuję.